Cześć, witajcie ziomki, z tej strony kanał Czapki z Głowy. Witam was serdecznie na moim kolejnym odcinku. A bohaterem tego odcinka jest dzisiaj Mercedes-Benz klasy E. Słuchajcie, 97 rocznik, szara mysz, 3 litry diesel i 177 koni pod maską. To po prostu ostatnio mówiłem, że Passat jest limuzyną, ale gówno prawda, to nie jest żadna limuzyna, słuchajcie, bo to jest limuzyna teraz. Tam to nie była limuzyna i koniec. Patrzcie, jakie wielkie. Jak on jest długo, liczymy kroki. Raz, dwa, trzy, 4,5 metra, bez problemu możemy zaliczyć tutaj jako na dużą limuzynę. Zajebista, co? No popatrzcie na nią troszkę, no popatrzcie. Szara mysz, to nie jest taka mysz, słuchajcie. Bo to jest duży kocur, wielki, jak nie wiem co. Słuchajcie, moi drodzy, historia tego auta jest bardzo krótka i bardzo prosta. Otóż w 97 roku właściciel miał pieniądze na takie auto i pojechał do salonu niemieckiego i kupił sobie takiego Mercedesa, bo kto mu zabroni? No kupił, miał pieniądze i kupił. I jemu potem ten Mercedes się znudził i kupił wtedy go inny właściciel. I temu właścicielowi też się znudził. I kupił go właśnie ten właściciel, który nam teraz udostępnił tego Mercedesa, więc moi drodzy, dla tego właściciela i dla tego Mercedesa, brawo, brawiszka, brawusie i czapki z głów, moi drodzy. Auto nie byle dla kogo, bo jeżeli jesteś na przykład ogrodnikiem, no to nie za bardzo taki samochód, no bo co, no ogrodnik, no nie będziesz woził skrzynek z jabłkami. Patrzcie, wiecie jak ten samochód jest potocznie nazywany przez wszystkich? Okularnik. A dlaczego okularnik? No przecież on okularów nie ma, bo samochody nie mają okularów, przecież no to skąd okulary w samochodzie? Ale patrzcie na to. Dlatego jest okularnik, ponieważ on ma dwa światła po jednej stronie i dwa światła po drugiej stronie. I przedzielony jeszcze na migacz, więc ktoś tam może powiedział, ale okulary są okrągłe. No nie wszystkie są okrągłe, widzicie? Tutaj mamy jajowate ładnie światełka i spryskiwacze, i zajebisty duży grill, i rejestracja, ale na to nie możemy patrzeć, nie, na to nie patrzcie na rejestrację, nigdy nie patrzcie na rejestrację, na to się nie patrzy. Ale patrzcie na to, patrzcie na to, co to jest. Auto było stworzone z pierwszą myślą Mercedesa, to było po to, jako auto dla wojska. Po co? No bo dali celownik na początku samochodu, tak? Celownik po to, żeby celować, wiedzieć gdzie, jak, w którą drogę skręcić. O! Moje ziomki kochane, wiecie co ten Mercedes ma? Wiecie co on ma? A czy wy wiecie co on ma? Nie wiecie, ale za chwilę się dowiecie. Patrzcie to! Uwaga, ja teraz z nim się będę komunikował i patrzcie to. Mercedes, otwórz się. Słyszeliście to? Nie słyszeliście właśnie, że ten Mercedes się otwarł. Dlatego, że on ma jakieś powietrzne otwieranie tych drzwi, tego kufra, tych wszystkich tutaj elementów. A dlaczego jest powietrzne? Nie mam pojęcia, ale jest bezgłośny i to jest zajebiste. Ale pójdziemy już teraz na tył auta i chodźcie ze mną na tył auta. Patrzcie tutaj. Jaka gablota, jaka ona jest wysoka, normalnie sięga mi do pępka, czyli jakbyście chcieli tutaj rozgrzaną dziewczynę położyć sobie, wiecie, tyłem, tak jak w Passacie było, to nie da rady, bo nie sięgniecie, no za Chiny nie sięgniecie, trzeba było nosić taborecik i gumowe buty, żeby wam nie uciekł, tak? Ale to żart oczywiście, ale patrzcie na to, jeszcze się z nim skomunikuję teraz i zobaczcie to, Mercedes, otwórz klapę, no Mercedes, otwórz klapę, no otwórz tą klapę i idzie do góry, czujecie to? I idzie do góry. Jakże tu jest wielko, jakie tu jest pojemne to wszystko, normalnie, ale słuchajcie, Mercedes i inne auta podają zawsze tak.
Bagażnik w litrach. A komu potrzebny jest w litrach? Kto wozi wodę luzem w litrach wiaderkami nalewane? Kto to wozi? To jest nikomu niepotrzebne. Po co komu to? Po co komu to? Po co to? Komu to potrzebne? Ale wiecie co? Ja to uważam tak, że te bagażniki powinniśmy mierzyć na takie coś. Na przykład jedziecie na imprezę z własną żoną, tak? I żona, wiecie, za dużo najadła się słodkiego i jest niemrawa i po prostu się nie może ruszać. Więc żona do bagażnika. Patrzycie, ile żon wam wejdzie do bagażnika. Wchodzi jedna, pakujecie do środka, zamykacie kuferek i jedziecie do środka, wchodzicie do środka i w środku wam nie śmierdzi alkoholem, czyli żona sobie jedzie spokojnie w spoczynku w bagażniku, w środku pachnie i pasuje, tak? No a po co mierzyć wodę w ogóle w bagażniku na litry? Ja nie rozumiem tego. Ziomki moje kochane, patrzcie na ten celownik, normalnie jak broń maszynowa, tak? Możemy z tego celować normalnie, tylko nie wiem, kto się skupia na celownika, potem nie patrzę drogę. Ale wiecie co, ale jest fajne, a się czy nie rusza, a się nie rusza, od wiatru, nie, żadnego oporu, nie, nie ma nic tutaj. Dobra, chcecie, tak? Mówicie, dobra, zajrzymy pod maskę, bo jeszcze żadnego auta nie otwierałem. Więc Mercedesa 3-litrowego 177 koni. Otworzymy teraz. Jak mi się uda oczywiście, tak? Gdzie tu jest ta gajga? Jest gajga? Poszło! Pięknie, co? Już się szpareczka pojawiła. Jaki ten lakierek jest gładziutki, słuchajcie, to normalnie, to normalnie jakbyśmy położyli z 10 zł, to ona by stąd zjechała aż tam normalnie. Tak jest ślidziutki. Ten, jak to się nazywa? No lakierek się nazywa, tak? Do góry, dobra, jak to się otwiera? Tu. To był mój pierwszy po prostu, ale tu jest gablota, łopanie. Ile plastikowych, normalnie. Większość rzeczy tu jest plastikowych, słuchajcie, ale elementy niektóre są tylko i wyłącznie jakieś metalowe. Dotknąłbym, ale tu jest tak ciepełko, że chyba tu zostanę. Ale pięknie, pięknie, naprawdę w środku pięknie. Ale nie patrzcie, to ma ile? To 24 lata. Słuchajcie, zamyka się pięknie, elegancko. Ale już to już dojrzałem tutaj, co ja tutaj już dojrzałem i za chwilę wam o tym opowiem. Moi drodzy, jedna wycieraczka. No ja pierdzielę, jak jedna wycieraczka? Co tu? Ile to kosztuje druga wycieraczka, żeby montować drugą wycieraczkę, słuchajcie. Jedna wycieraczka mogli jeszcze zrobić tak, że pałąk do tyłu, jeszcze by ta jedna wycieraczka wycierała z tyłu szybę. I jeszcze może lusterka, co? Normalnie jak można zrobić jedną wycieraczkę? Moi drodzy, on ma tylko dwa pedały. Dlaczego dwa pedały? Wszystkie samochody, które do tej pory miałem, miały trzy pedały. On ma tylko dwa. Gaz i hamulec, gaz i hamulec. A gdzie sprzęgło? A po co sprzęgło? Bo skrzynia automatyczna, bo to lepsze do miasta może i nie trzeba ręką wajchować. Pewnie ręka, noga odpoczywa. Zawsze można tam lewą nogą więcej kopać ogródka, prawą ręką, co można robić prawą ręką? No nie wiem, można pisać na przykład podania o pracę albo coś innego. Moi drodzy, patrzcie jakie fele, jakie gładziutkie, no nie wiem, czy, ale jakie ciepłe jeszcze, od słońca, pewnie od słońca, bo wiecie, majówka jest. Zajebista pogoda na majówce jest? No pewnie, że jest, dlatego wybraliśmy się na tutaj ładne oglądanie fureczki. Aluski, oryginał Mercedes, nie sprzedawane, nie zarabiane na nic, kompletnie, felusie, piękne, oponki, czarniutkie, normalnie aż chce się wąchać, czy to plak? To nie jest plak, bo nie jest tłuściutki, ale w środku, patrzcie, jak w środku czarno jest, ale zatem za chwilę wejdziemy do środka. Z zewnątrz, chromeczki, klameczki pochromowane, czy tam czymś porobione, srebrzanką pomalowane, nie wiem do końca, ale tu listewka.
I listeweczka druga. I tutaj napis Elegance. A tutaj te wloty na masce. Jaka ta maska jest wielka. Zobaczcie, żeby umyć ten samochód, albo żeby umyć przednią szybę, to po prostu nie ma szans, nie umyjecie przedniej szyby. Z perspektywy maski oczywiście nie umyjecie przedniej szyby, tak? Bo z boku to można spokojnie sięgać, tam sięga tak no. Ziomeczki kochane, wchodzimy powoli do środeczka tego Mercedesa klasy E, 3 litry, 177 koni pod maską. Ile to musi jeść, ile ten człowiek musi wydać na te konie, 177 koni mechanicznych. To to utrzymuje, jak on musi mieć stajnię normalnie tam. No ale ma. Napisik elegancki Mercedes-Benz. Piękny, zadbany, nieporysowany zbytnio. Tutaj mamy mięciutko, skóreczka, sklejka, plastyczki. Nie idzie się dopatrzyć. Wszystko jest tak spasowane i takie dobre, że nie wiem, czy to jest skóra, czy plastik, czy co, już nie wiem. Tutaj wajchy do regulowania siedzenia. Kierownica w okręgu. Przepraszam was bardzo, miały nie być trzech pedałów, są trzy pedały w środku nagle. Patrzcie, otwieram, patrzę, jest trzeci pedał. Co to jest, mówię? A to okazuje się, że jest ręczny, ale w nodze. To nie mogli powiedzieć nożne, no ale jest ręczny. Nie wiem, dobra, niech im będzie. Oni byli projektantami. W środku pięknie, gałeczka zmiany biegów, tak wygląda. Kanapa duża, zajebista. Patrzcie tutaj, w środku. Jaki podłokietnik w tym samochodzie jest większy niż w normalnych samochodach fotele. Taki wielki, jaki luksusowy. W środku tunel. Po co ten tunel w tych samochodach jest? Nie wiem, czy tam narty można wozić, czy co, nie mam pojęcia. Ale jeszcze te auto ma z tyłu i z przodu czujniki. Czujniki czego? Węchu? Nie, czujniki parkowania, czyli wyłapują. Jak jakaś przeszkoda jest, czy jakiś kot nam wyjdzie, od razu żeby kotka nie najechać, czy pieska, czy jakieś drzewko nie przytulić, to po prostu czujnik pip, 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 pip i wchodzimy do środka. Chodźcie tutaj, ja już jest, o panie! Panie, normalnie w szok, jaka wygodna kanapa tu jest. Jak ja bym miał takiego Mercedesa, to bym sobie go postawił w garażu, na ścianie bym powiesił telewizor, po prostu i bym sobie tu oglądał seriale, a nie w domu przy żonie brazylijskie seriale, wiecznie problem, a tu mi nikt pilota by nie zabierał, siedziałbym sobie, to jest tak wygodna kanapa, słuchajcie, jak w domu normalnie. Co więcej, otwieramy tutaj i mamy tutaj klimatyzowany schowek albo lodówka, zwał jak zwał, bynajmniej tutaj możecie włożyć sobie buteleczki jakieś z napojem czy z czymś i po prostu chłodzimy, czyli chłodzimy, bierzemy, wypijamy, zamykamy i pilocik i filmy niemieckie można oglądać o Mercedesach, czapki z głów można oglądać na YouTube i wszystko by było pięknie. Co jeszcze mamy tu i co pierwsze rzuca się w oczy, to przede wszystkim mięciutko, mięciutko, normalnie to nawet nie ma, nie, to panie, nie ma o czym mówić tam kompletnie, to jest zajebiście. Kierownica, pełen okrąg, w środku jakbyście słabo widzieli i nie wiedzieli, jakim samochodem jedziecie, to można wymacać, że jest to normalnie logo Mercedesa, Mercedes-Benz, przypominam. Pięknie w środku wykonane wszystko, połączenie drewna z jakimś mięciutkim, nie wiem, ala skórko podobno plastikiem. Pięknie to wygląda, ale drewno jest twarde, nie jest miękkie drewno. A widzieliście miękkie drewno? No nie ma miękkiego drewna, dlatego musi być twarde drewno, prawda? No jak inaczej, no.
Ale co jeszcze widzę? I co mi się rzuca w oczy? I jest to piękne i nie pasuje. Ale nie od tego samochodu, ale od innego, ale teraz Mercedesa. To jest, słuchajcie, patrzcie na tą gałeczkę tutaj. Gałeczka, o jaka gałeczka ona tu jest. Gałeczka jest normalnie od wersji AMG. Normalnie napisane jest AMG po łysku i mięciutka. I jak ona jest śliziutka, normalnie aż przyjemnie trzymać rączkę na tej gałeczce, słuchajcie, normalnie jest pięknie. Przełączniki. Słuchajcie, przełączniki w tym Mercedesie to są takie, że normalnie chyba oni, inżynierowie, brali przykład z statków podwodnych, z tych drzwi normalnie, co wiecie, w dwójkę odkręcają po prostu te drzwi. Takie są wielkie te przełączniki, no nie sposób ich, kurczę, nie zauważyć tych przełączników normalnie. To na dotyk wszystko. A te pokręty od klimatyzacji i podgrzewane siedzenia chyba. I tu normalnie szyby, lewo, prawa, góra, dół, wszystko jest odpierdzielone, normalnie pięknie. Czuję się jak normalnie luksusowy człowiek w tym samochodzie i jakie tu jest wygodne, a ile tu jest miejsca. Tu normalnie można sobie drugą nogę położyć. Ja bym dał radę, ja bym był chudszy, to bym tą nogę położył sobie tu do góry i ona by sobie ładnie patrzyła tam do góry, a ja bym sobie siedział tutaj, a bo jest fajnie, a jest fajnie, a jakby miał być inaczej. Chodźcie, przejedziemy się za chwilkę. O, jestem z powrotem, jestem, nie, ja nie próżnuję, słuchajcie. Co jeszcze? Patrzcie, jakie schoweczki duże, jaka klapa normalnie, o, ręczniczek tam pewnie do wycierania bucików, żeby nie upierdzielić dywaników. Ale co jeszcze, słuchajcie, dowiedziałem się właśnie, bo dzwoniłem do klienta, tutaj tego, który właśnie jest właścicielem tego samochodu, a mniejsza z tym, dobra, że tu jest jakieś ogrzewanie jeszcze resztkowe. Czujecie to bazę? Że po prostu jedziecie sobie autem, nagrzejecie full tutaj w środku, normalnie i jeszcze zgasicie ten samochód, normalnie w garażu, zostawicie go, zostawicie drzwi otwarte w tym garażu i on jeszcze tymi resztkami ciepła po prostu nagrzeje wam wnętrze garażu. Czy to nie jest zajebiste? No pewnie, że jest, no pewnie, że jest! Jakie piękne wlociki ponabipurka przygotowane. Tu jakie podświetlenie, to nie jest żółte, to już są LEDy wpadające w biel, więc pięknie, słuchajcie. Ale foteliki jakie piękne, a jakie wentylowane, no takie dziurki wentylowane te foteliki mają, pięknie. Ale co jeszcze fajne foteliki mają, patrzcie, co mają foteliki fajne. To są jakieś foteliki pompowane tutaj, czyli na etapie powietrza. Pompuje wam się jakieś lędźwie, nie lędźwie, tutaj pod nogi, pod udzia, jakieś takie kombinacje. Tylko kto ma takie coś? Mercedes z 97 roku, w oryginale. I trzeci właściciel. No ale sami zobaczcie, zobaczcie, jakie drewienko w środku w samochodzie jest. Jak jest pokazane. Jakie łopanie, ale ta gałeczka jest, ale AMG. Ale jest, ale widać? Ale czy widać tam ta AMG? No nie widać, no dobra. Ale uwierzcie mi na słowo, jest AMG. Bez dwóch zdań. I tutaj ładnie, poduszeczka powietrzna do spania. Jak przypierdzielicie w krawężnik, to wtedy do spania. Zegary, proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery zegary i komputer pokładowy. I logo Mercedesa, ale jest, a te uchwyty. Widzicie te uchwyty? Uchwyty, to nie są uchwyty, to są te, do tego, no, do poprawiania tego, no, to fotela, no. A lusterka jakie piękne.
Fotochromy składane ponoć. W jeździe można po prostu te lusterka złożyć i po prostu jest wtedy co? I mniejszy opływ wiatru jest, no. A jak tu pachnie w tym samochodzie, ewidentnie właściciel, trzeci właściciel tego Mercedesa dba o tego Mercedesa. Tu po prostu aż normalnie mnie kusi, żeby wszystko wywąchać, normalnie. Ja bym mógł ten polizał, ale nie będę lizał, bo wiadomo, to nie jest etyczne, bo jest ten, no jak tam ten wirus taki, no dobra, jest tam, dobra, fajnie, no wszystko pięknie. Ale jak jedzie, jaki automacik, i nie wiem, czy to jest jedynka teraz, czy dwójka, czy coś. Troszkę zobaczymy, ile ma to odejście. Jest dwójeczka, bo czuję to. Ło! Ale 177 koni, czuć, naprawdę czuć te konie tutaj. No bez dwóch zdań to normalnie jest piękne auto, a jak się jedzie, a jak tu jest ciepło, co ten właściciel nago tu jechał, czy co, że tak to jest nagrzane w tym samochodzie? Po prostu normalnie, nie wiem, fajnie. Patrzcie, ludzie biegają normalnie tutaj, w majówkę biegają. Pogoda jest zajebista, bieganie na glina, wszystko zajebiście tam. Wszystko pięknie, jak ładnie, jak tu jasno, w środku, ale tu ta deska jest wielka. Jak się czuję w tym samochodzie normalnie jak taki król. Patrzcie, ile to jest miejsca, normalnie można sobie objąć jeszcze kogoś, tu mógłby ktoś na tym podłokietniku, normalnie ktoś mógłby siedzieć jakiś, w trójkę, jak w tym, jak w Żuku się jeździło, w trójkę. Tak można tu spokojnie sobie jechać. A ten celownik z przodu, czujecie to? Ja teraz sobie właśnie celuję na środek drogi i teraz jadę środkiem. Jak sobie poceluję troszkę na prawo, to pojadę po prawej stronie. I tak w kółko, i tak samo można zmieniać. Jak się ma pasy na drodze, to zdecydowanie łatwiej po prostu jest to wszystko ustabilizować sobie, bo tam celownik na pas i jedziemy prosto. I elegancko, a lustereczko jakie duże z tyłu. A te boczne jakie piękne, a te czarne boczki mi się tu ładnie podobają. A pięknie, a komforcik jazdy. A ja nie wiem, jakie to jest zawieszenie, słuchajcie. Nie wiem, jakie to jest zawieszenie. Czy to jest jakieś tu aluminiowe, nie aluminiowe, czy to jest pneumatyka, chyba nie. Ale czuć, żeby jakby było. Ale pewnie nie jest. Są pompowane siedzenia, są pompowane są opony, pompowane są te zamykania drzwi, to może i pompowane jest zawieszenie. Nie mam pojęcia, nie wnikajmy, jest zajebiście. O, słyszycie, jak to chodzi? O panie, to jakieś sportowe jest, czy co musimy szczególnie koniecznie zajrzeć tam do wydechów, do środka. Co tam się dzieje, że to tak ładnie chodzi? Ale ja wam powiem, że to nie słychać z tyłu, tylko to słychać z przodu. Tu to silnik, te 3 litry, te dieselka, 3 literki. Po prostu one tak pracują tutaj. Ale automacik Mercedesa jest zajebisty. Zobaczcie, jedna noga, druga odpoczywa. Będzie można łatwiej kopać ogródek tą lewą nogą, bo teraz odpoczywa w trakcie jazdy, tak? A prawa ręka, jak ja mogę gestykulować tą prawą ręką teraz? Opowiadać wam, mówić, jak to czuję, jak ta kierownica taka grubsza, jak to wszystkie moje odczucie można normalnie, bo prawa ręka jest wolna w tym czasie. O, ale pięknie się jedzie. I teraz mu depniemy, tak na maksa, niech te konie pokażą. O, panie! Ale słyszycie ten dźwięk? Ale to idzie, normalnie szok, to z wyglądu nie wygląda, że tak to idzie, a to ma takie odejście. Jasny gwint, a tutaj ta maska jaka szeroka, po prostu, żeby spojrzeć w drugi kierunek, to trzeba się po prostu wychylić, pozerkać, wszystko pięknie. A podłokietnik ten podłokietnik, zagłówek, jest zagłówek, jak pięknie, to normalnie czuć, ale wygodna jest kanapa, ja bym po prostu to normalnie wam powiem, że jakby nie chciał mi się oglądać filmu w garażu, to bym ten fotel wymontował, brał sobie go do domu i telewizor oglądał w takim fotelu w domu, przed własnym telewizorem. Tak jest wygodnie po prostu tutaj, pięknie, naprawdę pięknie, a cichutko w środku, aby ten ryk silnika, żadnych stuków, żadnych opon nie słychać. Płynie, po prostu się płynie jak pontonem normalnie na jeziorku. Tylko wiosełek nie ma.
A lewa noga odpoczywa. Puszczamy hamulec, a lewa noga odpoczywa. I teraz gałeczka na R. I jedziemy do tyłu. I tak w kółko. Znowu do przodu. Takie ma Mercedes skrzynię. Jest pięknie, co? Słyszycie? Ale posłuchajcie teraz. I za chwilę pójdziecie. Kamerzysta pójdzie, bo ja nie wysiadam z tego. To jest tak wygodnie, że nie wysiadam z tego samochodu. Kamerzysta pójdzie z tyłu i posłucha ten. Jak to chodzi? O panie, jak to chodzi? Ale chodzi! Jak mruczy ten Mercedes, jakby się normalnie do niego można było przytulić, taki kotek, taki duży kotek, tak, on mruczy tu pięknie. Wiecie co, tu się jeszcze ponoć koła kładą przy skręcaniu, bo leżą normalnie, a nie są porysowane w ogóle alufelgi, a kładą się normalnie na lewo, na prawo. Jeszcze chciałem zajrzeć sobie do tyłu. Jakie wielkie wnętrze i sobie teraz usiądziemy. Poczuję się normalnie jak prezydent nieraz, albo chociażby jakby burmistrz jakiegoś miasta fajnie, ale wygoda, panie. Dobra, wstajemy, bo szkoda czasu, a Mercedes czeka, żeby go jeszcze bardziej przetestować, moi drodzy. Jest pięknie, słuchajcie, piękny Mercedes. Powtórzę to jeszcze raz, Mercedes. Szary, szary kot, bo mruczy jak normalnie, jak pantera jakaś, jakiś wielki, duży kot, tak mruczy fajnie, tak pięknie, w ogóle jest zajebisty, fajny kotek. Ale co jeszcze, trzeci właściciel, 177 koni, 3 litry diesel i takiego właśnie bym polecał Mercedesa. Znam się ja normalnie na samochodach jak, nie wiem, na malarstwie, ale bym polecał. Dziękuję wam za dzisiaj, słuchajcie. Fajny samochód, fajna majóweczka, szkoda, że się kończy, ale pogoda była zajebista. Normalnie, żeby siedzieć w domu przed telewizorem, to pogoda była zajebista. Albo testować Mercedesa. Dziękuję wam, na razie, cześć!